Cześć, witam was wszystkich serdecznie, z tej strony Brogex, a to jest już 21, 22 chyba odcinek z Don't Starve i to będzie taka smutniejsza część odcinka, bo zdenerwowałem się na tego Wolfganga i to bardzo, bo tyle potrzebuję tego jedzenia. Tak mnie zdenerwował, że zaraz zrobimy mu nieprzyjemną niespodziankę i zrobimy tak. Chcę zobaczyć, co jest w podziemi, to znaczy w jaskiniach. Dlatego wejdę do jaskiń i najprawdopodobniej uśmiercę Wolfganga. Ale żeby wam to wynagrodzić, żebyście nie musieli od nowa oglądać wszystkiego, jak ja to dochodzę do tego wszystkiego i tak dalej, i tak dalej, to nową postacią, jaką sobie zagram, to nagram dla was początek, czyli jak ją wybieram, opowiem coś tam o niej i tak dalej. A potem po prostu te 20 dni, mam nadzieję tak 22, 23 dnia przewinę, tak żebyście nie widzieli, nie musieli oglądać tego od nowa, co robiłem Wolfgangiem i tak dalej. Także to wam przewinę i znowu się spotkamy, kiedy będzie się jakaś zima zaczynała, coś takiego, tak mi się wydaje. Także wchodzimy do podziemi na razie. Tak, chcę. Okej, nowe rzeczy sobie renderujemy, nie, generujemy, brakowało mi słowa, generujemy sobie nowe rzeczy. O, tutaj jest jasno, jeszcze dość jasno. Mamy tutaj sobie sznurek, który możemy się wspiąć na górę. I tyle, reszta jest ciemno. Tego bierzemy sobie, o. I tak jest pokazane, gdzie możemy wyjść. I teraz idziemy dalej. Co to jest? Stalagmit, o kupa. Znaczy guano, bo to jest od nietoperzy, tak? O, ile tego guana jest tu, lol. To super, jeżeli bym coś potrzebował, ale... A, przepraszam, chyba teraz wypuścimy te nietoperze na wolność, przez to, że weszliśmy tutaj do tej jaskini. O, śpi sobie, ciekawe. O. Uhu. Nie chce mnie atakować? Mam nadzieję, że nie. O nie. O kurde, a gdzie jest moja pochodnia? Tu jest, dobra. O kurde, ile? Ja coś sobie pochodnia. A! Ile ich tu jest? What the fuck? Caves are working in progress.
O, tu są jakieś pajęczyny? O fuck, jakieś pająki jaskiniowe. Dobra, coś jeszcze? Chciałbym jeszcze jakieś nowe rzeczy pogarniać, jakie to są. Tu na razie nietoperzy mamy dużo. Zrobilibyśmy sobie... A, jeszcze jedną pochodnię. Może jakiś campfire bym tu postawił. A, trzeba było to postawić campfire. Albo to, bo i tak nic mi to nie robi, okej. Są te pająki jakieś takie potem. O nie, ja mam pochodnię, moja pochodnia, dobra, tu jest. Zjedzmy to, stańmy się silniejsi i lecimy dalej poszukać. Aha, tak wyglądają jaskinie, ale jeszcze w jaskiniach powinno być zejście jeden poziom niżej, także postaramy się jeszcze je poszukać w tym odcinku. Jeżeli ktoś by chciał widzieć, jak wyglądają jaskinie, to proszę bardzo. <laughs> O, troszkę. Dobra, zróbmy sobie... A, tu mamy jeszcze trzy pochodnie, luźk. Możemy sobie poszukać zejścia gdzieś na dół, do drugiego poziomu jaskini, bo to jest... O, skończyło się. Bo to jest dopiero pierwszy poziom jaskini. O, możemy tutaj wypuścić królika. He, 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 uciekaj. Uciekaj. Stop, stop. W ogóle gdzie jest Chester? Jest Chester gdzieś? Czekaj. Dawaj tu guano. Nie, ja chciałem guano tylko, przepraszam. No to możemy... Aha, musielibyśmy sobie campfire postawić. Ja postawię sobie to, bo mogę. I to możemy skopać? Możemy to skopać. Ciekawe, co z tego wypada. A kamienie i to. Czyli wszystko to samo. Mhm. A z takiego stalaktytu? Nie. O, zabiłem go? Sponio. Mhm. O, i bumeranga. Yeah. Dobra. Gdzieś ty jesteś? Pyk. Weźmy o, ta zbroja ma 1%, to... Pyk, to palę. No chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu. No nic, lecimy po mój plecaczek. Weźmy to. I biegniemy dalej. Jesteśmy już z powrotem. No i biegniemy dalej. Gdzie tu moglibyśmy? Może gdzieś na dół zejdziemy. Może tu gdzieś na dole będą. Moglibyśmy to podpalić? Nie, nie moglibyśmy tego podpalić, niestety. Berlisy sobie zjemy jakieś może. Więcej, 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 więcej. I sicy jeszcze pięknie. A tu też nic nie ma. O. A nie, było tu przejście. Pająki bronią tego przejścia. Dobra. O, jest Chester, znalazł się. Dobra, chodź Chestuś. Nie można tak oddalić daleko mapy. O kurde, to jakieś żółwie, lol. What the fuck, lol, jakie żółwie.
Nie. Postaw tu campfire, lol. Postaw to campfire, gościu. Fuck, no. O kurde, jeszcze jakieś trzęsienie ziemi, lol. Dobra, postaw. Dobra, mamy campfire, fajnie. O, spada. Może ich pozabija to trzęsienie. O nie. Ale mi telepie ekranem. O, to by było na tyle, jeśli chodzi o trzęsienie ziemi. I lecimy dalej. Weź jeszcze mi tutaj postaw jedno campfire. Aha, i to jest coś takiego. Weź mi to. Yeah. No nic z tym nie zrobię. Lecimy dalej w bok. Są te ślimaki. Może z tych ślimaków można taką skorupkę zdobyć fajną. No nic, lecimy dalej, lecimy dalej. Są te pajączki. W dół. O! Lol, czymś rzucają. Wytyfy. A, pomocy, światło. Dobra, mam światło. Dalej, biegniemy, biegniemy. To jest pełno tych Czyżby mnie już zostawili? No popatrzmy. Chester na pewno biegnie. O, i pajączki już też mnie zostawili. Wystawili. Te chyba tak, zostawili chyba. Stalaktyt. Powiedz coś na ten temat. Aha. <laughs> Się nagadałeś. Lecimy w lewo, w lewo, w lewo. Pyk, pyk. No i tyle, tu chyba nie ma więcej jakichś mobów ciekawych. Stalagmit, stalaktyt znaczy. Nie, stalagmit, stalaktyt to jest ten od góry, a stalagnat to jest ten, jeżeli się stalaktyt i stalagmit połączą. A, uważałem na biologii. A tfu, na geografii, what the fuck. Dobra. Patykami bym to rozpalił, ale takimi patykami nie ma co, więc sobie... A, nie to. O, lol. Porąbane mam po prostu. Dobra, spadł, spadł, spadł. No i tyle chyba spadamy. O, rzucajmy tym kamieniami, lol, muszę to dodżować. No to jest to. No i tyle. Dziękuję. A my widzimy się za chwilę przy wyborze nowej postaci. A nie! Jeżeli ginę, to po prostu się pojawiam tutaj. O, spokojnie, to teraz tu będę się musiał... Musiał zostać zamordowany. A do tego potrzeba mi tak, na przykład. Aha, i tracę wszystkie rzeczy na rzecz tamtego ujścia. No spoko, spoko, fajnie.
Fajnie, to nie taki problem. Mógłbym sobie w tej jaskini posiedzieć i po prostu nie ginę, nie? Jeżeli z niej wyjdę. Ale on dziwnie chodzi, ten Wolfgang. Lol, przypatrzcie się. Aha, jeszcze spróbuję z tych pszczołek wyciągnąć miód, bo to też nie wiem, jak to się, o co tu z tym chodzi. Tak, przepraszam, mogę sobie podejść i wyciągnąć ten miód, czy jak? No, tak sobie poszedłem i sobie wyciągnąłem miód, spoko. Mój piorunochron działa. Zjedzmy sobie troszkę berilsów na przykład. O, znowu ta meatball mi się zrobiła. Zaraz ją będziemy musieli załatwić, bo może ona mi wypadła z tego, z jakiegoś chesta. Nie, chesta tu mam. Plant. No spokojnie, spokojnie. W takim razie potrzebuję tak. Niech będzie flinta potrzeba. Flint i patykę. Patykę, mam patykę, dobrze. I potrzeba me spyra. I bijemy. Pyk. Pyk. Lol. Wypadła z tego ta bulba. No i teraz mam dwie. O, tak troszkę się nie chciałem się przesadzić, bo było mi niewygodnie. Idziemy na ostatnią bitwę ze świniami. Chodź tu. A ciekawe. Ciekawe, ile to potrzebuje czasu, żeby się rozrosnąć do takiego stopnia, żeby te małe takie plonki wydawało. Pyk. I pyk. Pyk. Gincie. No i tyle. Dziękujemy. Teraz już na pewno będziemy musieli wybrać nową postać. Troszkę nowych postaci mi się odblokuje, bardzo fajnie. Ciekawe, czy Wills... On też, super, podoba mi się to. Dziękuję. Zacznijmy od nowa, nie wiem, dlaczego dałem od nowa. No i widzimy się w wyborze nowej postaci. No jesteśmy już z powrotem i przyszedł czas na wybór postaci. Przemyślałem sobie wszystko i zagram sobie najprawdopodobniej Wendy. No oczywiście w ustawieniach normalnych i tak dalej, wszystko tak samo. Wystartujmy. Wendy ma takie umiejętności, że jej normalny damage, który zadaje, wynosi 0,75 damage'a normalnych innych postaci, ale za to posiada przy sobie kwiat nie wiem, zaraz przeczytam, nawet nie pamiętam, jaki kwiat przy sobie, jak ten kwiat się nazywa. I dzięki temu kwiatu, jeżeli w jego pobliżu zabijemy, zamordujemy jakieś zwierzę, Kwiat Abigail. To jeżeli zabijemy jakieś zwierzę w jej pobliżu, to po prostu przywołuje Abigail, czyli takiego ducha, który ma bardzo dużo życia. Bardzo dużo, strasznie ma dużo życia, a jego damage jest różny, bo w ciągu dnia, czyli na tym żółtym tutaj pasku wynosi 10, w ciągu nocy, znaczy w ciągu zmroku tutaj 20, a w ciągu całej nocy 40 aż. Porównując do Wolfganga, to Wolfgang bodajże jeżeli jest najedzony na pełno, to zadaje nie jestem pewny, ale coś chyba około 30 obrażeń. Kiedy ma tego Spira? Chyba 20 coś, tak mi się wydaje. No i nic, ja sobie tutaj pozbieram wszystko, pobawię się i tak myślę, że 20 dnia do was wrócimy, żeby was nie zanudzać tym wszystkim od nowa, tak jak grałem Wolfgangiem czy coś. No, jesteśmy już z powrotem, a mówiąc jesteśmy już z powrotem, mam na myśli 4 dni później. Tu już sobie odkryłem mapy kawałek. A mówiąc kawałek, znów mam na myśli praktycznie całą. Tutaj mam bagienka, biom kamienny, tu biom kamienny, który calutki rozkopałem i mam wszystko, które już mi się prawie skończyło. O, tu mam jeszcze coś. O, fajnie, biom kamienny, w którym jest na środku troszkę sawanny i dom świnki. Tu mam też taki, o, troszkę za bardzo przybliżyłem, tu. Takie prowizoryczne mieszkania paru świnek, w tym jeszcze te jagody takie, które tylko przy tych świnkach rosną. I tutaj też troszkę trawy, które rośnie tak w jednym miejscu ładnie ułożone. A także odkryłem króla świnek, który jest... O, tutaj jest król świń. I co jeszcze tutaj ciekawego? Tutaj mam stone'a, przy którym się od razu odrodzę. Tutaj sobie się tak rozłożyłem tutaj, ewentualnie jako bazę, czy jako ule, czy coś, to będę sobie tu starał zagospodarować ten cały skrawek terenu. A tu ewentualnie jakiś mur postawię, chociaż wszystko powinienem obmurować, wszystko raczej obmuruję, ale tutaj jakiś taki grubszy mur czy coś na ta wyspa będę się starał, żeby się stała moja. Gdzieś, tak myślę, koło zimy to wszystko sobie powykopywujemy. I tak dalej, i tak dalej. O, ptaszek się... No nie, nie złapał się ptaszek, a tutaj pokazuje, aby się złapał. Albo po prostu jak jest pułapka, tak jakby była już złapana. Mam troszkę krzaczków, berylsów zasadzonych. Troszkę... O, patyczki następne nam się zrobiły. Nie, nie wykopuj. Zbierz. Rozwaliliśmy jedną mackę dzięki Abigail. Abigail to jest straszna pomoc. W ogóle zaatakowało mnie 8, nie 8. Gdzieś koło 6 bawołów i wszystkie sama zabiła. Z tym, że Abigail ma to do siebie, że ma obszarowy atak, czyli bije wszystkich dookoła siebie, a także Razem z dniem jej atak wzrasta, czyli tu na żółtym ma 10 ataku, tutaj ma 20, a tu ma aż 40 w nocy i po prostu zmiażdżyła te bawoły. Dzięki temu mogłem sobie zrobić Gdzie jest moja czapka? O, jeszcze mi zostało 4 Buffalo Hats, a z 8 zrobiłem to, znaczy 4 Buffalo Woole, a z 8 i z tego rogu sobie zrobiłem Buffalo Hata. Tak samo dużo miałem takich mięs, tych takich dużych, które dużo odnawiają z właśnie bawołów, ale przerobiłem je na garnki z jedzeniem, które odnawiają nam po 150 głodu. A ja mam 150 maksymalnie głodu, także full głodu nam odnawiają, jeśli by coś, jakby coś. Teraz chciałbym sobie jeszcze zrobić na pewno top hata na zimę, które się nam bardzo przyda. Też po moich poszukiwaniach znalazłem, o, tu mam 10 i tu mam jeszcze 8, o, ale mam burżuazję, ile pajęczynki, super. 4 bird hairy, z których będę chciał zrobić mięsną kukłę, ale potrzebuję jeszcze jednego, a żebym mógł jeszcze jednego zrobić, potrzebuję, żeby mi sanity spadło do 100. Tutaj też już troszkę królików sobie, jedzonko. Troszkę drewna, kamienia. Złota też mam bardzo dużo, honeycomby i tak dalej. Puffy West mam też, bo tak. <laughs> Właśnie, to się robiło do namiotu. Chcę zobaczyć, chcę wiedzieć. Chyba nie, w survival, tak mi się wydaje, że jest namiot. Tak, to będzie ten, jeszcze 3 liny. To świetnie, już robimy linę. Raz, dwa i trzy. I robimy namiot. Kurczę, znowu zrobiłem namiot i mi wzrosło mi sanity. No nic, nic z tym na razie nie zrobimy. Odłóżmy silk. Odłóżmy nadmiar patyków. Proszę bardzo. 4 meatballsy mam ze sobą. Także będę je jadł, bo nie mam w ogóle miejsca tutaj już na jakoś więcej rzeczy. Mógłbym równie dobrze pójść sobie tutaj i z tych maszyn wydropić troszkę gearsów, czyli tych przekładni do zrobienia iceboxa. Ale nie chcę mi się. <laughs> Wolę sobie wyruszyć. Tak myślę. Troszkę mam drewna mało. Drewno sobie. Nie wiem, co bym mógł na razie zrobić, bo na razie najważniejsze jest to. Chociaż mam niby tego stone'a, na którym bym się mógł odrodzić. No ale nic. Może sobie zrobimy tą, jak ona się nazywa? Z tego.
Bagnet? Bagnet, tak, bagnet sobie zróbmy. Gdzie ten bagnet? Aha, jeszcze jedną linę potrzebuję. I pozbieramy sobie troszkę pszczółek. Tak, że to nie będzie takie głupie, przynajmniej tak mi się wydaje. I troszkę ptaków, tfu, nie ptaków, tylko tych motyli, gdyż się dowiedziałem, że jeżeli łapiemy motyle i stawiamy je w jakimś miejscu, to w tym miejscu wyrasta kwiatek. A jak wiecie, pszczoły potrzebują kwiatków, żeby robić miód. Także im bliżej będą miały kwiatki, tym szybciej będą mi produkowały miód w swoich pszczelich domach, ulach. Dobra, co tu mam? Ja chcę się czekać, lecę. Abigail też świeci, także ewentualnie mógłbym niby koło niej siedzieć, stać w nocy, ale to jest dosyć trudne, bo ona nam ucieka. O, tylko w nocy mogę łapać też świetliki, mogłem świetliki z drugiej strony też połapać. No ale nic, teraz już za późno. Chodźmy tutaj. Połapiemy troszkę pszczół. O, pająk. Mam jeszcze, może z dzidy go załatwimy. Dobra, fajnie, załatwiony pająk. A tutaj pszczół nie ma. To gdzie te pszczoły? Aha, bo pszczoły teraz nie wychodzą, bo już się zrobiło zimno. No to... Dobry ja, no tak. To w odpowiednim momencie sobie zrobiłem tą siatkę na owady. No nic, rzucimy ją na razie po prostu do tutaj. A jeszcze przed zimą potrzebny będzie nam heatstone, do którego potrzebny nam jest kilof, który sobie zaraz zrobimy. Zrobimy sobie kilofa. Dobrze, heatstone'ik. Dobrze, póki jeszcze... O, berilsy się nam nowe krzaczki nam już obrosły w berilsy, także świetnie. Zbieramy sobie je. Idź stąd. Ani się waż tutaj nawet podejść, dobra. Wystrasz go, Abigail. Git. Abigail. Abigail? Gdzie on? No, uff. Już myślałem, że gdzieś się zbugowała i pobiegła za tym głupim indykiem. No nic, zbieramy dalej berilsy. Fajnie, będziemy mieli następne 20 parę berilsów. Świetnie. To jeszcze, to jeszcze. No i spada mi to sanity i mam cały czas na tym wysokim na 200. Ja nie wiem, jak to się dzieje, że mam cały czas na 200 sanity. No, to dam jedno, te dwa może. Jakieś coś bym chciał jeszcze tutaj dać.
Co mógłbym jeszcze tutaj dać? To na razie weźmy ze sobą. To na razie dajmy tutaj. No i to weźmy. Jajka dodamy. Bo czemu nie? Tak możemy, prawda? Pyk, to włożymy tutaj, to zjedzmy. U, spadło nam, to było chyba monster lasagna. Monster lasagna. Tak mi się wydaje, że to właśnie było to. Pozbierajmy sobie. O! Jak się wystraszyłem, że znowu się coś zapaliło, ale piorun ochron działa. Lightning rod. Rod. Dobrze, świetnie. Pięknie, ładnie. To schowajmy sobie zgrabnie. Dobra. <laughs> Mordujemy są. No nic na razie nie mamy co do roboty, także sobie po prostu pościnamy te wszystkie rzeczy, które tutaj się znajdują. Bo tak. W ogóle czemu ja to... Miałem to od razu wykopywać, a nie bawić się w jakieś ścinanie tego. Fuh. Po co? Kopiemy od razu. No to mi troszkę zajmie. Raczej to wykopanie wszystkiego. No nic. Myślę, że nie chcecie oglądać, jak ja to wszystko wykopuję. Ja tak myślę, się strasznie powtarzam. Uważam, że najlepiej będzie, jeśli zakończymy teraz odcinek, a przed następnym odcinkiem, jeżeli nie będę nic więcej robił, to tu sobie po prostu wysprzątam to wszystko i będzie fajnie. Tak myślę. Także jeżeli film wam się podobał, lajkujcie, oceniajcie. A ja się z wami żegnam. Także cześć.